Witajcie w kolejnym wydaniu Kroniki Kryminalnej na kanale Więzienne Opowieści. Sprawa, o której wam dziś powiem, już była tutaj poruszana. Pewnie jest już wam znana. Chodzi o historię tragedii na komisariacie w Krakowie. Pewnie nie robiłbym z tego wielkiego halo, gdyby nie to, że przeczytałem właśnie nową, nowe informacje, które wypłynęły i jest jeszcze gorzej niż mogło się wydawać. Ale może od początku, bo domyślam się, że nie wszyscy słuchali tamtego odcinka. Chodzi o odcinek pod tytułem Policyjne zabawy z bronią. Tam jest między innymi ten wątek, ale również wiele innych przykładów, jak to policjanci no, albo gubią broń, albo się z niej zabijają, albo no, różne inne wypadki z bronią się zdarzają. No więc tym razem sprawa zaczęła się od wezwania w Krakowie do jednej z kamienic na krakowskim Kazimierzu, a wszystko miało miejsce trzeciego grudnia, kiedy to jedna z mieszkanek kamienicy zadzwoniła po policję, przerażona odgłosami awantury z mieszkania obok. No, policja wpadła na miejsce dosyć szybko. Okazało się, że mężczyzna w środku zabarykadował się, nie chce otworzyć drzwi, dlatego drzwi zostały wyważone z pomocą straży pożarnej. Okazało się na miejscu, że znajduje się tam dosyć mocno poraniona młoda kobieta i człowiek, który próbuje odebrać sobie życie. Został on obezwładniony, no podobno cały zakrwawiony, ale już spokojny, został wyprowadzony i doprowadzony do, na komisariat, gdzie najprawdopodobniej noc spędził na tak zwanym dołku, czyli P D O Z, pomieszczeniu dla osób zatrzymanych. No i następnego dnia około szóstej rano policjanci próbowali wykonać z nim czynności, przesłuchać go. I teraz ja nie jestem pewien, czy on był na tym dołku ze względu na to, że był w stanie nietrzeźwości, co jest wielce prawdopodobne, ale równie prawdopodobne niestety jest to, że człowiek, o którym mówię, to obywatel Kanady, który bardzo możliwe, że nie posługiwał się językiem polskim, co jest no, dosyć oczywiste. No i równie prawdopodobne jest to, że żaden z policjantów na komisariacie nie posługiwał się językiem angielskim. W związku z tym bariera językowa uniemożliwiała przeprowadzenie przesłuchania. Nie wiem, czy tak było, ale mogę się domyślać, że mogło tak to wyglądać. No, tak czy inaczej. Ja mówię o tym w nieco zabawnym tonie, bo to, co przeczytałem, po prostu doprowadziło mnie do no, takiego, bym powiedział, rozbawienia, chociaż to sytuacja tragiczna. Co się dalej działo? Mężczyzna został przyprowadzony do pomieszczenia, w którym miało, miało być przeprowadzone to jego rozpytanie. No i w pewnym momencie wyrwał pistolet z kabury policjanta.
I wcześniejsze informacje mówiły o tym, że on zabarykadował się w jakimś pomieszczeniu i odebrał sobie życie. Natomiast jak się okazuje, cała sytuacja miała bardziej dramatyczny przebieg, ponieważ chwilę po tym, jak obywatel Kanady wyrwał broń z kabury policjantowi, a był to Walter P dziewięćdziesiąt dziewięć, tak na marginesie, policjantka, która była świadkiem tego zdarzenia, dwudziestoośmioletnia funkcjonariuszka w stopniu starszej posterunkowej, oddała w kierunku mężczyzny dziewięć strzałów z broni służbowej i wszystkie były niecelne. Pod gradem kul dwudziestotrzyletni obywatel Kanady zdołał uciec do sąsiedniego pomieszczenia pełniącego funkcję szatni i tam nie on się zabarykadował, tylko został tam zamknięty, zabarykadowany przez policjantów, którzy uznali, że lepiej niech tam siedzi, bo on ma broń. No i w sumie trudno nie przyznać im racji w tym momencie. Został wezwany e, oczywiście oddział czy pododdział kontrterrorystyczny, natomiast w momencie, kiedy e, specjalsi, takich nazwijmy, dotarli na miejsce, mężczyzna już nie żył, odebrał sobie życie strzałem w głowę. No to tyle jeśli chodzi o przebieg wydarzeń, a teraz mój komentarz. No więc gdyby to był, przepraszam, ale no nie powstrzymam się przed sarkazmem, gdyby to był zwykły zdzichu, który wyskoczył na Grażynę z łapami, zrobił jej krzywdę, a później w akcie desperacji szarpał się z policjantami na komisariacie, w efekcie czego poniósłby śmierć, no to pewnie sprawa by się rozmyła gdzieś w przestrzeni medialnej i nie byłoby wokół tego jakiejś większej awantury. Natomiast sprawca całego zamieszania, czyli zabójca swojej, jak się okazuje, byłej dziewczyny, Aiken W, jak powinienem prawidłowo wymówić jego imię i pierwszą literę nazwiska, jest dwudziestotrzyletnim obywatelem Kanady. A jeżeli obywatel Kanady poniósł śmierć na terenie Polski, to jeszcze w komisariacie, no to oczywiście służby konsularne się tym zainteresują i zajmą. No i oczywiście prasa kanadyjska, a być może również amerykańska też się tym zajmie. No i prasa amerykańska, przepraszam, kanadyjska, no niech będzie. Chociaż mówią, że Kanada to jest to samo dokładnie co U S A, z tym, że nie uzbrojona aż tak bardzo. No ale no, z punktu widzenia przeciętnego Kanadyjczyka to, to, to w głowie się nie mieści taka sytuacja, żeby w ogóle policjantowi można było wyrwać broń i żeby policjantka oddała dziewięć strzałów i wszystkie niecelne. I nawet jeżeli to pomieszczenie do przesłuchań było wielkości sali gimnastycznej, o co nie podejrzewam krakowski komisariat, to dziewięć strzałów oddać i nie trafić, to naprawdę trzeba mieć duży talent. To ja wam powiem, byłem na strzelnicy przynajmniej ze trzy razy. Strzelałem z różnych sztuk broni. Była Beretta dziewięć milimetrów, był Walther P dziewięćdziesiąt dziewięć, był jakiś Glock, już nie pamiętam jaki. Był na pewno urywający rękę rewolwer na amunicję czterdzieści cztery Magnum. Były jakieś strzelby gładkolufowe, a nawet Kałasznikow i M szesnaście. I nawet nieźle mi szło. Nawet trener był zaskoczony tym, jakie mam zdolności. No może ja akurat mam dryg do, do strzelania, może gdzieś tam jak byłem dzieciakiem, to strzelałem z pistoletu na wodę albo do szpaków z wiatrówki. No tak czy inaczej potrafię jakoś tą bronią się posługiwać, ale jestem totalnym amatorem i miałem, tak jak mówię, trzy razy styczność z bronią i tarczą. A policjantka powinna być naprawdę wyszkolona w zakresie posługiwania się bronią służbową, zwłaszcza wśród ludzi, jak strzela w pomieszczeniu, no bo ona, oddając dziewięć strzałów, każda z tych kul gdzieś poleciała i mogła rykoszetować, odbić się od ściany, od podłogi, od sufitu i pozabijać pozostałych policjantów. No przepraszam, że ja tak mówię to z lekkim uśmiechem, ale nie potrafię inaczej. No, jeszcze raz, niekompetencja tych służb mundurowych, konkretnie policji w naszym kraju, to jest, to, to jest po prostu coś niebywałego. A teraz jeszcze, no nie dość, że my sami mamy z tego ubaw, to jeszcze Kanada się również będzie z nas śmiała, a jak znam życie, to całe Stany Zjednoczone Ameryki Północnej również też. Pewnie część z was zdaje sobie z tego sprawę, że no nie mamy najlepszej opinii jako naród za granicą. Niemcy uważają nas za ludzi, którzy lubią przywłaszczać sobie cudzą własność, a Amerykanie uważają nas za skrajnych idiotów i najgłupszy naród w Europie. I nie bez powodu jest cała masa tak zwanych Polish jokes. I jeden z takich bardziej popularnych to jest dowcip o tym, jak to Polak dostał dwie metalowe kulki, jedną zgubił, a drugą zepsuł. Albo o tym, ilu jest Polaków potrzebnych do wymiany żarówki. My, my to oczywiście znamy te dowcipy, ale, ale gdzieś tam jakieś inne nacje pod to podkładamy, albo inne okoliczności, na przykład jakbym mógł przetransferować ten dowcip, to bym powiedział, że do wymiany żarówki jest potrzebnych pięciu policjantów, ponieważ jeden stoi na stole a i trzyma żarówkę, a czterech kręci stołem. No, dowcipy o milicjantach były swego czasu dosyć znane i popularne. Dlaczego tak jest? Nie wiem, choć się domyślam. A tak naprawdę to były to żarty tworzone za czasów słusznie minionego P R L-u, kiedy milicja obywatelska była uznawana za służbę opresyjną i ludzie po prostu chcieli sobie troszeczkę podworować z milicjantów, a w dzisiejszych czasach to nie są dowcipy, to jest po prostu rzeczywistość, bo ja naprawdę nie potrafię sobie wyobrazić sytuacji, w której no, ktoś oddaje dziewięć strzałów w kierunku napastnika, to bo przecież ja zakładam, że ona nie strzelała w podłogę ani w sufit, tylko jakby w sylwetkę celowała i nie, i nie trafić, to naprawdę trzeba być wybitnie uzdolnionym. Naprawdę, wybitnie. No ciekaw jestem bardzo waszej opinii na ten temat. Krótki odcinek, aczkolwiek treściwy. Sprawa jest zdecydowanie rozwojowa, chociaż zarówno sprawca, jak i ofiara niestety nie żyją, ale myślę, że no, szerokim echem się to odbije na arenie międzynarodowej i ja już będę niebawem śledził to, co kanadyjska prasa na ten temat pisze. A jeśli o Kanadzie mowa, to auto zareklamuje się w tym momencie, ponieważ przygotowuję odcinek na temat pułkownika Russella Williamsa. Mega ciekawy temat, moim zdaniem. Oczywiście już pewnie wielokrotnie omawiany na YouTubie, ale postaram się to zrobić no, po swojemu. Także zapraszam wszystkich. Jeszcze nie wiem, czy to będzie na tym kanale, czy to będzie... Nie, to będzie raczej na drugim kanale, ponieważ mam już tam sporo materiałów wideo przygotowanych pod ten, pod ten materiał i postaram się to jeszcze dzisiaj zrealizować. A tak jeszcze na marginesie, jak się mam auto zareklamować, zwłaszcza dla tych wszystkich, którzy słuchają do końca, będzie ciekawa informacja. Mam już nagraną rozmowę z Gitem, z człowiekiem, który łącznie sześć lat spędził w zakładach karnych, cały czas grypsował i powiedział wszystko na temat grypsowania, także zapraszam. Ten odcinek oczywiście tutaj na tym kanale, bo jakże mogłoby być inaczej, będzie, jak się uporam z jego obróbką jeszcze dzisiaj. A chodzi o obróbkę dlatego, że mój rozmówca zażyczył sobie anonimizacji, czyli muszę mu nadać taki głos jak wczesny Masa. Tyle w tym odcinku. Trzymajcie się zdrowo i do następnego, a w zasadzie do następnych dwóch już zapowiedzianych.